Zwiedzaj Lublin ze swoim smartfonem. Zobacz, jak wyglądał nieistniejący kościół farny w trzy D. Obejrzyj przedwojenne zdjęcia Lublina Stefana Kiełszni.
Na wieży furkotał blaszany kogucik.
Posłuchaj, jak Wisława Szymborska i Julia Hartwig czytają poemat o mieście Lublinie Józefa Czechowicza.
Zegar Mur fal i chmur popękał.
Skorzystaj z wirtualnych przewodników wykorzystujących poszerzoną rzeczywistość. To bardzo proste. Ściągnij aplikację Layar i zainstaluj na smartfonie lub tablecie. Włącz G P S i internet. W wyszukiwarce aplikacji Layar wpisz lublin kropka przewodnik. Wybierz jedną bądź kilka z czternastu tras stworzonych przez ośrodek Brama Grodzka Teatr N N i ruszaj w miasto.